Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się kuchenką. Najbardziej używane urządzenie w każdym domu i wydaje się, że jest czysta, ale zobaczcie, każdy z Was pewnie, albo wielu z Was ma problemy z tymi właśnie czarnymi kapturkami, które jest bardzo ciężko doczyścić. Nie wiem, czy to będzie widać. A spróbujemy to przybliżyć. Widzicie, one nie są takie błyszczące, jak powinny być. I dzisiaj spróbujemy je wyczyścić. Znaleźliśmy taki patent, który Wam pokażemy. Będzie nam potrzebna miseczka, jakiś płyn do spryskania i twarda tabletka do zmywarki. I zobaczymy, ja kupiłem najtańsze za 2 funty w Morrisonie, to jest naprawdę chyba najtaniej, co może być, 40 tabletek i zobaczymy, jak to będzie działało. Ok, poczekajcie, ja to odpłuczę.
I słuchajcie, do wyczyszczenia tych kapturków czarnych na kuchence wystarczy nam, czy nawet tych kratek, wystarczy nam, podejrzewam, jedna tabletka, czyli koszt takiego czyszczenia 5 pi i nie jest to wcale ciężkie, tak jak druciakiem czy innymi środkami, tylko chwila i już jest gotowe. Zobaczcie, jaka różnica. To jest właśnie efekt robienia tą tabletką do zmywarki. Pięknie lśniąca i druga, ona nie jest brudna, ona jest taka jakaś z plamkami, nie wiadomo od czego, po prostu to już może troszeczkę ze starości, ale taką różnicę można zobaczyć. Ok? A tak wyglądają już obie wyczyszczone, lśniące, jak nowiutkie. Każdy będzie Was się pytał, jak robicie to tak, że utrzymujecie kuchenkę w takim stanie. I tak jest efekt końcowy, słuchajcie, błyszczące kapturki. Pięknie wszystkie wyczyściliśmy. Użyliśmy zwykłego płynu kuchennego, nie musicie jak szukać jakim płynem, zwykłym jakimś kuchennym do sprzątania, tym co sprzątacie kuchnię po prostu. Nie ma to najmniejszego znaczenia, troszeczkę żeby to było wilgotne.